Chyba zadzwonię do Rarity. Tak, wydaje mi się, że to świetna pora. Pójdziemy sobie razem na basen. Już dawno chyba nigdzie nie pływała, a poza tym ktoś mnie musi nauczyć pływać. A Rarity świetnie pływa, wszyscy to wiedzą. Kiedyś była nawet w klubie takim, którym, w którym się uczyli nurkować i potrafiła być pod wodą tak długo jak nikt inny. Nie wiem, jak ona wstrzymywała wtedy oddech, ale to było naprawdę coś super. Mi jeszcze do tego trochę daleko, no ale mam nadzieję, że w końcu uda mi się nauczyć i również będę mogła nurkować tak długo jak ona, bo jest w tym naprawdę fenomenalna. No dobrze, to gdzie jest ten mój telefon? Już do niej dzwonię. Cześć Rarity! I jak tam u Ciebie w Twoim butiku? Wszystko dobrze idzie? O, no to super! Słuchaj, chcesz pójść ze mną na basen dzisiaj wieczorem? O, no jak to nie chcesz? No proszę, obiecałaś, że mnie nauczysz pływać. No chodź, Rarity. No hej, ale obiecałaś. No wiem, że obiecałam, ale może być ciężko, wiesz, w butiku mam teraz tak dużo pracy, tyle zajęć, no naprawdę ciężko z czasem, a jak już mam trochę wolnego, to zawsze coś się znajdzie, bo się okazuje, że trzeba albo znów coś zaprojektować, albo jechać na zakupy, zamówić trochę dodatków. Jeszcze dochodzą do tego, dochodzi do tego taka bezpośrednia sprzedaż, jak przychodzą do mnie klienci i naprawdę nie mam czasu. No ale dobra, jak już tak bardzo chcesz, no to możemy pójść wieczorem, ale tylko na godzinkę, bo dłużej to nie dam rady, będę zbyt zmęczona, dobrze? Jej, no wreszcie! Jasne, że tak, godzinka wystarczy i to w zupełności. Po prostu chciałam trochę z Tobą popływać. To chyba dobrze, nie? Lepiej uczyć się od profesjonalistów, niż jakbym miała uczyć się, no nie wiem z kim. Sama to już w ogóle nie. A tak to chociaż pod Twoją opieką i dasz mi parę cennych wskazówek, dobra? Ale będzie fajnie, no wreszcie nie mogę się doczekać. Co nie ma sprawy, ta godzinka nam spokojnie wystarczy. Jak będziesz na tyle odważna, to na pewno damy radę i nic Ci się nie stanie. Zobaczysz, że te lekcje będą na pewno przyjemne i zawsze będziesz je miło wspominać. To jak, wiesz co, daj mi chwilkę czasu, ja się tylko przygotuję, muszę jeszcze zamknąć butik i możemy spotkać się już na basenie. Dobra, to czekam na Ciebie na miejscu, ale się cieszę, naprawdę. No gdzie ta Rarity? Przecież się umówiłyśmy, no ale dobra, poczekam na nią. Wiem, że jest teraz taka zapracowana, ale tak mnie rozpiera energia. Wreszcie nauczę się pływać i może już mniej będę pływać na moim kółku. Och, miałam kupić rękawki. No to trudno, może innym razem. A może już w ogóle nie będą mi potrzebne. Poczekam na Rarity, kilka lekcji z nią i na pewno będzie świetnie.
No cześć i już jestem. Mam nadzieję, że nie czekałaś aż tak długo, co? No, tylko troszkę, ale nie szkodzi. Wreszcie się doczekałam i naprawdę nie wiesz, jak bardzo się cieszę, że już zaczynamy zajęcia. Świetnie, takie nastawienie to jest podstawa. Teraz możemy trochę poćwiczyć. Czyli w sumie najlepiej byłoby od razu wejść do wody. No to na co czekamy? Idziemy pływać. O, Rarity, trochę się boję tego pływania na plecach. Jesteś pewna, że woda mnie uniesie? No jasne, że tak. Nic się nie bój, trzymaj się mocno i oddychaj równo. No staram się, staram się, ale o, no nie, no wpadłam. Ja chyba jednak nie potrafię. Nic się nie stało. Spróbujemy jeszcze raz. No dalej, chodź, dasz radę. Położysz się znów na plecach. Tylko pamiętaj, musisz trochę zaufać wodzie. Ona naprawdę cię uniesie. Woda jest, jest bardzo wyporna i na pewno nie utoniesz. No zobaczysz, możesz mi ufać, serio. Pływam już tyle czasu i jeszcze nic mi się nie stało. Zaczniesz na plecach, bo tak jest najprościej zaufać wodzie, a później mogę Cię nauczyć pływać dowolnym stylem, ale myślę, że zaczniemy od żabki. Jest w miarę prosta. Poza tym wtedy nie będziesz się już bała pływać na brzuchu. Same będą z tego plusy. No dalej, jeszcze raz. No, to wreszcie chyba się trzymasz, widzisz? Oj, jesteś pewna? Rzeczywiście płynę! Ojejka, udało się, płynę! Woda mnie unosi, jej! Jak super, dzięki Rarity! Tylko jak mam teraz stąd wstać? No normalnie, powoli, tylko musisz nogi wziąć na dół. Myślisz, że mi się uda? Pewnie, że ci się uda. No to dalej! A, o, udało się! Trzymam się ciągle i nawet się nie utopiłam. To myślę, że na dzisiaj wystarczy. Podstawy masz za sobą, będziesz musiała jeszcze dużo ćwiczyć. No ale nie ukrywajmy, początki zwykle bywają trudne. Nic się nie martw, świetnie sobie poradzisz. A jak nie, to możemy się jeszcze umówić na kilka dodatkowych, nazwijmy to lekcji, ale dobrze wiesz, że to tylko takie przyjacielskie wyjścia na basen. Po prostu trochę Ci pomogę i nie zauważysz nawet, kiedy zaczniesz świetnie pływać. To na koniec, skoro tak dzielnie uczyłaś mnie pływać, kupię Ci mój ulubiony koktajl ananasowy, co? Na pewno go jeszcze nie piłaś, ale jest pyszny, musisz koniecznie spróbować, bo wiesz, poświęciłaś mi tyle czasu, że to było naprawdę miłe. Poza tym wiem, że masz go niewiele, dlatego każda lekcja z Tobą jest dla mnie bardzo cenna. A następnym razem to już w ogóle będę robić takie postępy, że pewnie nie będziesz musiała już więcej mnie uczyć, tylko umówimy się, żeby popływać razem.